Ja sobie.
I witamy Was w bardzo krótkim odcinku.
Aj.
Dzisiaj robimy sobie różdżkę. Wykorzystamy do tego, jeżeli macie takie patyczki do balonów, to e, weźmiemy, wykorzystamy patyczki.
Tu jest klej. A ja tutaj włosy
Jeżeli macie dostępne też takie druciki dekoracyjne, jak najbardziej się przydadzą. Wstążeczki, no już wcześniej wycinaliśmy gwiazdki, zobaczcie, takie ładne i zaczniemy właśnie od tego. Róża, dawaj tutaj kleju dużo.
Pysz.
Ja też tutaj będę dawał. Mi też tutaj. No, może czekaj, zrobię, pomogę Ci tak. Weźmiemy tutaj, tu. My akurat mamy, mm, mamy tutaj, można powiedzieć, jak to się nazywa, taki, mm, taką piankę dekoracyjną. No ale oczywiście można też wykorzystać do tego zupełnie losowe materiały, jak papier, tekturę i inne. I te gwiazdki ozdobić samemu. My wykorzystujemy zawsze ma- Magica też.
Posmarowałam paluszkiem.
Klej Magic też jest świetny do wszystkich takich plastycznych działań, więc też polecamy. Dobra, Róża. Ja pierwszy tu przykleję gwiazdkę. Okej.
A ja tu sobie posmaruję.
Dobra. Włączymy, zobaczcie. I za chwilę pierwsza część zadania. O, pierwsza część zadania za nami. W ten sposób. Tu mamy gąbkę, później ja tu jeszcze do, dotnę. Pokaż różdżką, dawaj tu.
To czarodziejki.
No, czarodziejki. Ojej, to jest jakaś... Będzie chyba ciężko. A nie, dobra, próbujemy. Mam nadzieję, że fajnie wyjdzie. Posmarowałaś? Dobrze? No, coś słabo trzyma. Chyba damy więcej kleju, wiesz? Słabo trzyma. Ej, czy kurczę, tutaj wyleciał nam klej. Będzie trzeba tu zakleić. Poczekaj, poczekaj. O, teraz to będzie porządnie. Nic nam nie ruszy tego teraz, nie? Hop.
Aha.
I hop.
Moja różdżka.
To jest chyba twoja. Twoja będzie ta większa. Czekaj, tylko musimy jakby poczekać, aż to przeschnie i się sklei porządnie. Zwłaszcza te rogi. Najważniejsze, żeby skleić w tych rogach, a myśmy nie skleili w tych rogach, tylko tu w środku. No ale to nic. Dobra, Róża. I teraz wybieramy. Jaki chcesz kolor drucika? Różowy?
Tak.
No to proszę, trzymaj różowy drucik. Ja wezmę fioletowy i pokazuję Ci, co trzeba teraz zrobić. A więc zaczynamy stąd i obkręcamy drucik wokół naszej, wokół naszego tego.
No ojej.
Dobra, już Ci pomogę. Obkręcamy sobie ile chcemy. My za chwilę utniemy, bo nie będziemy chcieli chyba mieć takiej długiej, nie? Różdżki. Wystarczy nam taka krótsza do zabawy.
Już Wam pokazuję, czyli obkręciłem. No, ja wezmę z dwóch, zrobię. Dobra, pokaż. Różyczko, nie martw się, no za chwilę to naprawimy. Przecież wiesz dobrze, że wszystko jest ok. Przykleimy porządnie na porządnym kleju.
Nie.
O, przykleimy porządnie rogi i będzie ok. Dobra, tutaj mamy. Bardziej może. Tak, o. Pomóc Ci w zrobieniu y, tego drucika.
Tak.
No to daj, ja zacznę. Zobaczcie, ja zaczynam tutaj, żeby to chyba też troszkę bardziej przytrzymać tą gwiazdkę. Później ją będziemy na pewno jeszcze doklejać. I Różyczka, i teraz robisz coś takiego. Trzymasz za ten drucik i kręcisz w kółko, ok?
Okej.
Najpierw ci, ja Ci zrobię pierwszą, a tu za chwilę drugą. I teraz uwaga, bardzo ważne, tutaj przy końcu jest zawsze takie ostre zakończenie drutu, więc starajcie, starajmy się, aby dzieci po prostu to zakończenie gdzieś schowały sobie, żeby ich nie kłuło tutaj przy gwiazdce. Zresztą za chwilę tam zrobimy, zrobimy coś jeszcze kolejnego. Dobra, Róża, robimy z dwóch, więc bierz teraz kolejny drucik i proszę obkręcaj sobie. Spróbuj, czy ci się uda, a ja obkręcam ten.
A teraz to odkręć.
Zakręcaj. Nie, trzymaj tu, patrz Róża. Trzymaj tu za ten drucik i tak obkręcaj potem. Zobaczcie, w ten sposób najlepiej. O, świetnie. Udało się. Mi się wydaje, że dla mnie wystarczająco jest taka różdżka takiej wielkości.
Mm.
Pokaż. No, o, właśnie bardzo ładnie, no. Poczekaj, tylko przytrzymaj sobie, pokaż. Przytrzymaj tu i kręć, no.
Okej.
Kręć tym drutem. No kręć. Tylko trzymaj sobie tu. O, dobra. No, kręć. Super. I kolejną, kolejnym naszym działaniem będzie przygotowanie
Mm. Mm.
różdżki.
Tatuś.
Co? Pokaż. No pięknie. Wszystko ładnie. Wiesz co, ja ci do, dokończę, bo to jest trochę taka, yy, można powiedzieć, trudniejsza o, praca jak dla ciebie, ale za chwilę już sama będziesz mogła sobie coś zrobić. Dobra. Wystarczy taka krótka, czy chcesz jeszcze jedną?
Taka krótka.
No, zobacz, czy jest ok. Ja też mam, mam taką.
Tak, jest okej.
Dobra, więc mam już taką. Pokażmy widzom. O, zobacz. Ok.
No i co? Różyczko, proszę bardzo, teraz wstążeczka <laughs> też mamy różową, bo oczywiście jak można było nie mieć. Róża, teraz robimy tak. Ucinamy wstążkę.
Jak, jak cię ucinać?
I teraz tak, weź tu, Różyczko, weź tu. Ja ci tu przewlokę i mocno zawiąż.
Okej.
Mocno, trzy, cztery, pociągnij za te dwa. Całej siły. Mocno. A. Dobra. Okej, dobra, to mamy coś takiego. Patrz, Różyczko. No i teraz co?
Hmm.
Ozdabiamy jeszcze jakoś? Chcesz też przykleić jakąś naklejkę? Może jakąś końcówkę zrobimy sobie mięciutką, co?
Tak.
Żeby się fajnie trzymało. Co ty na to? No to dobra, no to żeby końcówkę fajnie się trzymało, to po prostu wykorzystamy do tego e, troszkę taśmy, obkleimy to kolorową taśmą. Za chwilę zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Taśmy izolacyjnej. Ja tutaj wyczuwam, o tutaj, gdzie jest taki drucik, to ja to zakleję. Różyczko, też chcesz, żebym ci zakleić tam, gdzie jest drucik?
Nie.
Muszę sprawdzić, czy wszystko gra. Ok. I tutaj sobie też zakleję, żeby mi się...
Ale mami, pokaż, pokaż, że zmieni się żabkę.
Ja mam się zmienić w żabę?
<laughs> Tak.
O nie. No dobra. Poczekaj. Chodź, też ci zakleję, żebyś nie podrażniła sobie palca. Teraz pokażmy naszym widzom, jakie mamy różdżki. No pokaż tu. Chodź bliżej mnie. O, tutaj. A, chodź tu. Tutaj. I pokazujemy. Pa! A, no oczywiście, róża. Jak się podobał nasz pomysł na różdżkę, to zostawcie.
Łapkę w górę!
No i zapraszamy też do subskrypcji. I pamiętajcie też, że odświeżyliśmy troszkę kanał, więc zobaczcie tam bardzo przejrzyście teraz jest i można dużo więcej znaleźć takich inspirujących dla siebie pomysłów na zabawy i nie tylko. Cześć!
Cześć!